Wielu operatorów, wielu właścicieli gospodarstw obawia się właśnie, czy operatorzy poradzą sobie z tak zaawansowanym sprzętem, tak zaawansowanymi rozwiązaniami. Najlepszy przykład, pan Henryk, operator, który ma już 68 lat, jest na emeryturze, a bardzo szybko zapoznał się z tymi rozwiązaniami.
No, zapoznanie się z samą maszyną, po kolei, później obsługa. Wszystko było takie z początku straszne, no ale nie taki diabeł straszny, jak go malują.
Jak się pracuje? XM, Wojtuś?
Dobrze.
Dobrze, może być maszyna?
Może.
Łatwo się obsługuje, czy trudno?
Średnio.